Lewica natomiast, profesor Jerzy Jaskiernia, ogłosiła swoje listy już. Wielkich niespodzianek właściwie nie ma, także na liście w naszym województwie Andrzej Szejna jako jedynka, jako ta lokomotywa wyborcza. Na co liczycie jako Lewica z tą listą w naszym województwie?
No przede wszystkim ważne jest to, że jest jednolita lista, nie tylko Nowa Lewica, Razem, PPS, SDPL, Unia Pracy, szereg mniejszych ugrupowań. I to, że udało się taką listę zbudować, to jednomyślnie, a przecież to są różne konflikty interesów i regionalnych, i lokalnych, wydaje mi się, jest ważnym sukcesem. No najważniejsze jest wejść do parlamentu. Dlatego, że ja mówię, nawet jeśli ktoś nie docenia lewicy bądź nie popiera lewicy, to byłoby wielkim nieszczęściem dla polskiej sceny politycznej, gdyby lewica, jak się zdarzyło w 2015 roku, w parlamencie się nie znalazła. Bo lewica jest potrzebna i stąd najważniejsze jest dostanie się do parlamentu, zaufanie społeczeństwa, no i sam fakt paktu senackiego. To, że udało się zbudować pakt senacki pomimo różnych kontrowersji i konfliktów interesów. Natomiast jak zareaguje...
I jeśli jesteśmy przy pakcie senackim, to tu Lewica w województwie będzie miała swojego kandydata, Henryk Milcarz z tego okręgu kieleckiego.
Tak. Tak,
Najprawdopodobniej z Krzysztofem Słoniem, tak?
Najprawdopodobniej.
To też będzie bardzo ciekawy pojedynek na pewno.
no będzie to bardzo ciekawy pojedynek.
Do wygrania przez kandydata Lewicy?
No, my jesteśmy przekonani.
Właściwie wspólnego kandydata opozycji.
Ja mam wielki szacunek dla pana senatora Słonia. Od wielu lat współpracujemy, mówię to jako dziekan Wydziału Prawa i Nauk Społecznych Uniwersytetu. Jesteśmy za to wdzięczni. No ale Henryk Milcarz to jest poważna postać, znana w Kielcach, znana w powiecie kieleckim i ze swojej działalności profesjonalnej, ale nie tylko. Nawet jako jeden z trzech króli go widzę co roku, a więc sądzę, że to też o czymś świadczy. Ale wracając jeszcze do pytania pana redaktora. A więc to, że udało się ten program zbudować bez konfliktów, udało się zaprezentować szereg nowych postaci na listach, 50% miejsc dla kobiet, co jest też bardzo istotne. I powiew młodości to będzie taka kombinacja i doświadczonych działaczy, którzy mają już jakiś życiorys polityczny, ale tych, którzy dopiero wchodzą do gry, no bo na to lewica powinna liczyć również w ramach tej frakcji wiosennej, która w ramach Nowej Lewicy odgrywa bardzo istotną rolę. Także jesteśmy optymistami, jesteśmy przygotowani do walki, nie ma żadnych kłótni, nie ma żadnych sporów. W sobotę w Kielcach zaprezentuje się cała lista, a 2 września w Łodzi wielka konwencja Lewicy. Miejmy nadzieję punkt wyjściowy do ofensywy, która zakończy się 15 października sukcesem, świętem demokracji, bo najważniejsze jest, żeby naród zadecydował, mając opcje merytoryczne w grze.